Staropolskie powiedzenie mówi: im dalej w miasto, tym mniej drzew. Ale się nie rymuje, a jak wiemy, żeby jakieś zdanie było prawdziwe, no to musi się rymować. No ale w przypadku polskiego nieplanowania przestrzennego ma to jakiś sens. Postaram się dzisiaj zrobić taki wymarzony polski rynek. Będę bazowała na własnych obserwacjach, bo możecie mnie za to skancelować, ale jeszcze nie przeczytałam Betonozy Janka Mencwela. To dopiero przede mną, choć czytałam swego czasu Wannę z Kolumnady Springera, ale tak naprawdę nie trzeba zbyt dużo czytać. Lepsza jest jednak w tym aspekcie praca terenowa, za którą nie przepadam, bo w ogóle nie najlepiej czuję się wychodząc z domu. No ale kilka razy już zdarzyło mi się wyjść z domu, więc będę gdzieś tam bazować na tym, co wtedy zobaczyłam. W międzyczasie zachęcę Was do zaobserwowania, jak zawsze, mojego Instagrama i zachęty są takie jak zawsze, czyli haftowanko i rura. Okej, więc jako miejsce, w którym chciałabym wybudować doskonały rynek polskiego miasta, wstępnie wybrałam Dziwnowo, nie wiem, czy je pamiętacie, chyba najlepsze miasto w całej serii The Sims, najciekawsze fabularnie, ale dam wam na nie spojrzeć i wy odpowiecie sobie na pytanie, dlaczego wolę nie dokonywać na jego terenie żadnych nawiązań do Polski. Myślę, że możemy sobie znowu wybrać oazę Zdrój, żeby nie było za zielono, czy nie? Dobra, może spróbujemy jednak znaleźć miejsce, w którym biom przypomina polski biom. Doskonałe polskie miasto, nikogo tutaj nie ma. O Boże, w ogóle, bo też chciałabym się właśnie trochę pośmiać z samego planowania przestrzennego, natomiast no Simsy, przynajmniej czwórka raczej nie dają mi na to możliwości, aczkolwiek jak tak teraz na to patrzę, no to w tym Newcrest można by z tego zrobić Wilanów zasadniczo, nie? Tylko trzeba by, no to żart z tym Wilanowem, to może być jakieś takie typowo zamerykanizowana dzielnica, czyli możemy tutaj powstawiać same budynki mieszkalne zrobione na to samo, wszystko na to samo kopyto i absolutnie żadnych budynków użyteczności publicznej, nie licząc żabek, paczkomatów i jakiejś restauracji. Żeby z tradycji stało się zadość, to wygłoszę taką małą tyratkę, mikrotyratkę w odniesieniu do tej amerykanizacji, nieplanowania przestrzeni. Uważam, że jednym z niedocenianych czynników pogłębiających nierówności i wpływającym na kondycję bardzo wielu osób i psychiczną, i materialną jest to, zresztą za opisanie czego był Grand Press kilka lat temu, czyli wyniszczenie połączeń komunikacyjnych. Jestem dzisiaj, a propos kondycji psychicznej, w wybitnej kondycji psychicznej i wpisałam w Google, ile osób nie ma pociągu. To o tym porozmawiamy przy okazji, jak podpowiedział mi Google, Dnia Widoczności Osób Aseksualnych może. W każdym razie 14 milionów Polaków nie ma na co dzień dostępu do transportu publicznego. 14 milionów. A wiecie, ile nas jest? Trochę więcej, ale nie dużo. 60% gmin nie wydaje ani złotówki na transport publiczny. Na kolei ubyło po 90 roku pół miliarda pasażerów rocznie. Liczba samochodów od lat 90. do 2017 roku wzrosła z 5,2 do 22,5 milionów. I uważam, że konsekwencje tego są dużo bardziej dalekosiężne niż mogłoby nam się wydawać. No bo z jednej strony to jest to, że nie jesteście w stanie zmienić pracy, nie jesteście w stanie osiągać tego mitycznego sukcesu i się rozwijać. Z drugiej strony jesteście też ograniczeni pod takim względem społeczności, a jednak to pozostawanie w jakiejś tkance społecznej jest tym, i wiemy o tym doskonale, co pozwala nam pozostać przy zdrowych zmysłach. I mówienie o pracowaniu na własny sukces osobie, która na przykład została w wykluczonej w taki sposób miejscowości i zajmuje się tam swoimi rodzicami, jest po prostu pluciem tej osobie w twarz. Więc spośród różnych przywilejów i nieprzywilejów pamiętajcie też o tym, jak istotne jest to, gdzie się urodziliście. A propos pochodzenia, to co jakiś czas mogą się u mnie pojawiać takie inside joke'i z Płocka, ponieważ ja jestem z Płocka. Moje dzieciństwo nie było wesołe, mój okres dojrzewania nie był wesoły, więc siłą rzeczy gdzieś tam utożsamiam ten Płock z różnymi niefajnymi wydarzeniami w swoim życiu. Na ile jest to wina tego, jak miasto jest zarządzane? No raczej nie ma to jakiegoś super związku, chociaż warto pamiętać o tym, jak straszna jest jakość powietrza w Płocku, a tamtejsza petrochemia zdaje się umywać od tego ręce. No ale tak, okej, wybierzmy sobie jakąś sporą działkę, bliźniacza wyrocznia. Może od razu nazwiemy ją Rynek polski. Och, to jest luksusowo. Nie, no to jest Polska Wenecja. Robimy typowy polski rynek. Już. Nie no, słuchajcie, bo to też ja to tak wspominam, jak chodziłam sobie do liceum, a że byłam wtedy straszną wariatką, to praktycznie codziennie chodziłam w obcasach i podzieliłam sobie, jako że to liceum było w samym centrum miasta, podzieliłam sobie trasę na chodnik łatwy i chodnik trudny. I starałam się iść po łatwym chodniku, ponieważ reszta to były, jakby głównie były kocie łby, ale miejscami był też taki bardzo prosty chodnik, po którym mogłam chodzić. Płyty chodnikowe. Okej, bo trzeba to jakoś rozplanować. Co musi być na rynku? Nie, no dobra, nie, wiecie co? Pierdutny ratusz. Co uważacie o ratuszu? Zrobimy to tak. Cyk. Może to będzie najbrzydszy ratusz w Polsce. Co o tym uważacie? To będzie ratusz, który ma na celu, ponieważ my myślimy i zajmujemy się tym, żeby wszystko było dobrze wkomponowane w otoczenie, to będzie ratusz nowoczesny. Tak jak i tutaj cały nasz ryneczek jest nowoczesny, no nie? Dobra, jestem ślepa, ale... Nie, aj. Dawajcie jakieś giga luksusowe drzwi. Bardzo proszę. No, wyłącznie dla VIP-ów. I dlaczego nie mogę ich postawić? Bo co? Dobra, drzwi idealne takie, bym powiedziała, ratuszowe. I zrobimy też oddzielne, myślę, że wejście, ponieważ to będzie ratusz, to będzie w ogóle miasto zarządzane w sposób nowoczesny i europejski, więc zrobimy też oddzielne wejście dla interesantów, którzy będą coś chcieli załatwić w Urzędzie Miasta. Nie musi być super symetrycznie też. To symetria to jest estetyka dla cymbałów.
Taki myślę, że będzie ok. Też będzie reprezentował powagę miasta. Tu będzie, no myślę, że to będzie dobre miejsce na portret pana prezydenta dostarczony przez fanów. Fanów z fundacji Moja Petrochemia. Tu będą interesanci przyjmowani, a pracownicy będą tutaj skakać przez to lobby. Myślę, że nie dam im krzeseł, bo to lepiej chyba wygląda, jak ktoś jednak stojąc okazuje innym respekt. O, nowoczesna sofa. Dobra. Tutaj do czekania będzie. Jak ktoś chce się z panem prezydentem umówić. Tutaj dla interesantów. Też, żeby sobie mogli zaczekać. No i każdy może sprawę załatwić i w ogóle cieszyć się. Tutaj, a zapomniałam, to by się jeszcze jedno piętro przydało. Tu będzie mógł, może zrobimy tak, żeby mógł homilię wygłaszać. To już tutaj sobie będzie jakoś mógł urządzić. Podoba mi się ten pomnik, ale to nie to miasto. Nagroda najlepszy króliczek lodówkowy. Nie no, może tutaj, o, damy takich. Okej, myślę też, ponieważ to będzie miasto nowoczesne, no to idąc za europejskimi rozwiązaniami, przypilnujemy też, aby każdy mógł dojechać tutaj autobusem i postawimy przystanek. Dobrze, tak jak mówiłam, najlepiej, kiedy są dwa różne typy tam tych płyt chodnikowych, żeby takim głuptasom jak ja łatwiej się chodziło. I teraz tak. Ja nie chciałabym, żebyście mnie źle zrozumieli i zakładali, że ja jestem jakąś przeciwniczką zieleni. Po prostu jest to elementem rozwoju cywilizacji, że jak Pan Jezus powiedział, uczyńcie ziemię poddaną. No to takie za duże drzewa to też mogą, myślę, że jakieś niebezpieczeństwo sprawiać, to może nie. O! To jest bardzo dobre drzewo. To jest idealne drzewo na polski rynek. I ktoś by teraz mógł powiedzieć, czy tutaj niepotrzebne byłoby jakieś schłodzenie.
Byłoby. I my pójdziemy no, charakterystycznym trendem obecnym w polskich miastach, czyli postawimy fontannę zaraz, ale też zrobimy taką, nawet nie armatkę wodną, no bo ważne jest też dobrze gospodarować pieniędzmi, tylko wystarczy jeden. Myślę, że jeszcze można postawić nagrobek ku pamięci mieszkańca, który dostał tutaj udaru cieplnego. Muszę też no, przyznać z bólem, że dałam się trochę ponieść tej idiotycznej europejskiej modzie i postawiłam przystanek autobusowy, a zupełnie zapomniałam o ludziach, którym się w życiu powiodło. No, takie to są czasy właśnie, no. Tak to... No tutaj akurat myślę, że zostanie chodnika. Nie? Dobra, to będzie akurat, myślę, że żeby każdy mógł sobie na spokojnie zaparkować. A, słuchajcie, jest jedna rzecz, której tutaj na pewno nie postawimy, a mianowicie nie postawimy toalety. O tym bym zapomniała. I jest jeszcze jedna rzecz, która tak naprawdę myślę, że już zamknie temat, a mianowicie paczkomat. Tak, myślę, że nasz rynek jest gotowy. Nie wiem, czy nie przesadziłam lekko z zielenią. Mam nadzieję, że każdy mieszkaniec miasta będzie mógł się tutaj poczuć jak w domu, jak u siebie. Kochani, bardzo Was proszę, dawajcie mi znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć w Simsach albo w innych grach. A ja się tymczasem z Wami żegnam. Zapraszam do moich pozostałych mediów społecznościowych. Buziaki.